Partnerem filmu jest firma Metal Market Europe, właściciel sklepów Metal Market kropka e u, metale lokacyjne kropka p l, wyroby mennicze kropka p l i skup złota trzysta sześćdziesiąt pięć kropka p l. Firma przygotowała promocję na złotą monetę Britannia jedna dziesiąta uncji, którą po wpisaniu kodu moneciarz można nabyć z rabatem. Śmierć królowej Elżbiety drugiej spowodowała zwiększone zainteresowanie monetami przedstawiającymi ową władczynię. Czekając na wizerunek kolejnego króla Wielkiej Brytanii i Wspólnoty Brytyjskiej, Karola trzeciego, możemy przypomnieć sobie, jak zmieniały się portrety Elżbiety drugiej na poszczególnych monetach. Zacząć możemy od ciekawostki. Swój debiut na walorach pieniężnych Elżbieta zaliczyła już w wieku ośmiu lat i to wcale nie w Wielkiej Brytanii, lecz w Kanadzie. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym swoją działalność rozpoczynał Bank Kanady i w ramach inauguracji wypuścił on całą linię nowych banknotów prezentujących członków rodziny królewskiej. Banknoty były wydane w dwóch wersjach, francuskiej, która ukazała się w Quebecu, i angielskiej w reszcie Kanady. W tym czasie głową panującą był Jerzy piąty i on znalazł się na banknocie jednodolarowym. Na dwudolarowy trafiła jego żona, królowa Maria, natomiast na pięciodolarowy następca tronu i książę Walii Edward. Jak wiemy, Edward abdykował i królem został jego młodszy brat Albert, który przyjął imię Jerzy szósty. Albert trafił na banknot o nominale pięćdziesięciu dolarów. Interesujące jest to, że najmniejsze nominały były zarezerwowane dla najwyżej postawionych osób w rodzinie królewskiej. Książę Albert, czyli późniejszy Jerzy szósty, w tej hierarchii znalazł się za swoimi rodzicami i starszym bratem, co jest zrozumiałe. Ciekawe było to, że wyżej od niego na banknot dwudziestodolarowy trafiła jego najstarsza córka, wtedy ośmioletnia Elżbieta. Twórcy serii jakby przewidzieli, że ta młoda osoba okaże się jedną z najważniejszych przedstawicieli rodu Windsorów. Wizerunek księżniczki został zaprojektowany przez Edwina Gunna z American Banknote Company i został oparty o zdjęcie wykonane przez Marcusa Adamsa. Dalsze banknoty znów zachowały hierarchię, bo na studolarowy trafił trzeci syn króla, książę Henry, natomiast na banknotach pięciuset i tysiącdolarowych znaleźli się wcześniejsi premierzy Kanady. Koniec dygresji, bo nie o banknotach mieliśmy tutaj mówić, lecz o monetach. Przejdźmy więc do konkretów. Ojciec Elżbiety drugiej, król Jerzy szósty, umarł szóstego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Dwudziestosześcioletnia wtedy Elżbieta automatycznie stała się nową królową Wspólnoty Brytyjskiej i w zasadzie od razu rozpoczęto operację wymiany wizerunku władcy na wszelkiego rodzaju dokumentach, znaczkach pocztowych, banknotach i monetach.
Już dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku odbyła się sesja fotograficzna młodej królowej przeprowadzona przez Dorothy Wilding, której celem było wybranie wizerunku, który ukaże się na znaczkach pocztowych Wielkiej Brytanii. Żadne z wykonanych wtedy zdjęć nie przypadło jednak do gustu osobom decyzyjnym, więc sesja została powtórzona piętnastego kwietnia. Tym razem wybrano jedno zdjęcie, więc pierwsze znaczki pojawiły się w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Równolegle rozpisany został konkurs na wizerunek królowej, który pojawi się na przyszłych monetach. Przewodniczącym jury został mąż Elżbiety, książę Filip. W szranki stanęło siedemnastu artystów, a zwycięzcą okazała się Mary Gillick, znana i doświadczona rzeźbiarka, absolwentka Nottingham School of Art i Royal College of Art. Gillick pracowała nad wizerunkiem kilka miesięcy, od marca do października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Ostateczny projekt został upubliczniony dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku i wzbudził sporo kontrowersji. Zgodnie z tradycją królowa spoglądała w drugą stronę niż jej poprzednik. Kolejną zachowaną tradycją było to, że na pierwszym wizerunku nowy władca przedstawiony jest bez korony. Problemem okazał się jednak profil, który średnio przypominał królową. Ówczesne gazety twierdziły, że wizerunek jest tak bezbarwny, że mogłaby do niego pozować praktycznie każda młoda i szczupła dziewczyna. Pierwsze monety z krytykowanym portretem młodej Elżbiety drugiej ukazały się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Co ciekawe, nie był to jedyny wizerunek, który wtedy ujrzeliśmy. Z okazji koronacji, która odbyła się drugiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, ukazała się pięcioszylingowa moneta, na której mamy przedstawioną królową na koniu Winston, ubraną w mundur pułkownika Gwardii Grenadierów. Autorem tego projektu był Gilbert Ledward. Jakby tego było mało, w tym samym roku Royal Mint wybiła sześciopensową monetę dla Fidżi. Na niej widniał wizerunek ukoronowanej Elżbiety drugiej autorstwa Cecila Thomasa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku pięciu artystów zostało zaproszonych do zaprezentowania nowego wizerunku królowej Elżbiety drugiej, który miał pojawić się na przyszłych brytyjskich monetach wybijanych już w systemie dziesiętnym. Zwycięski projekt wyszedł spod ręki Arnolda Mahina, brytyjskiego artysty, absolwenta Royal College of Art. Przedstawiał on całe popiersie władczyni. Na jej głowie widniała tiara dziewcząt Wielkiej Brytanii i Irlandii, ulubiony klejnot Elżbiety, który był prezentem ślubnym od jej babki, czyli królowej Marii. Co ciekawe, królowa Maria dostała ową tiarę w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku także jako swój prezent ślubny. Projekt był na tyle udany, że Elżbieta druga zaakceptowała nowy wizerunek już w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Na pierwsze brytyjskie monety z tym portretem musieliśmy poczekać aż do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego i były to nowe pięcio- i dziesięciopensówki.
Już jednak w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym wizerunek autorstwa Machina zobaczyliśmy na monetach Rodezji, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Kanadzie, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w Australii, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w Nowej Zelandii. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przypadł srebrny jubileusz panowania Elżbiety drugiej na tronie i Arnold Machin został poproszony o kolejny projekt. Tym razem przedstawiał on królową jadącą na koniu. Ukazał się on na dwudziestopięciopensówce wybitej w dużym nakładzie w miedzioniklu oraz na srebrnej monecie Proof wydanej w limitowanym nakładzie pięciu tysięcy egzemplarzy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku mamy debiut kolejnego, trochę mniej znanego wizerunku. Pojawia się on na monetach Nowej Zelandii w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa i jego autorem jest Reginald George James Berry, nowozelandzki artysta, który projektował wiele monet i znaczków pocztowych. Przedstawił on Elżbietę drugą w tiarze rosyjskiej, która oryginalnie była prezentem dla jej prababki, królowej Aleksandry, z okazji dwudziestopięciolecia jej ślubu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Royal Mint zaprosiła aż siedemnastu artystów do konkursu na nowy wizerunek Elżbiety drugiej, który ma pojawić się na monetach Wspólnoty Brytyjskiej. Komitet Doradczy Mennicy Królewskiej do spraw projektowania monet, medali, pieczęci i odznak rozpatrzył w sumie aż trzydzieści osiem modeli dostarczonych przez artystów, którzy stanęli w szranki. Najbardziej obiecujące projekty wyszły spod ręki Rafaela Makloufa, brytyjskiego rzeźbiarza żydowskiego pochodzenia, absolwenta Camberwell School of Art. Ostateczny projekt przedstawiał królową noszącą diadem Jerzego czwartego, koronę wykonaną dla tego króla w roku tysiąc osiemset dwudziestym. Co ciekawe, po raz pierwszy pokazano inną biżuterię, bo królowa nosi tutaj także naszyjnik oraz kolczyki. Przy szyi królowej mamy inicjały autora, czyli R D M. Litera D od David, czyli drugiego imienia autora, została użyta specjalnie, aby inicjałów R M nie mylić z Royal Mint. Wizerunek został zarekomendowany przez komitet i zaakceptowany przez królową do użytku dla monet brytyjskich od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Dodatkowo został on wykorzystany przez wiele krajów Wspólnoty Brytyjskiej, na przykład Australię czy Nową Zelandię. Co więcej, istnieje lekka modyfikacja tego wizerunku, ukazująca dodatkowo ramiona królowej, która została użyta w dwudziestopięciopensowej monecie z Wyspy Świętej Heleny, wybitej w dwa tysiące siedemnastym roku. Na projekt Makloufa nie zdecydowała się Kanada, która aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku używała poprzedniego portretu autorstwa Machina, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wykorzystała nowy wizerunek autorstwa kanadyjskiej rzeźbiarki Dory de Pedery Hunt. Kanada uparła się, żeby mieć wizerunek autorstwa lokalnej artystki, ale moim zdaniem nie wspięła się ona na wyżyny oryginalności, czerpiąc pełnymi garściami z dzieła Makloufa. Tutaj królowa nosi dokładnie tę samą koronę i na dodatek ma bardzo podobne kolczyki oraz naszyjnik.
Mniej więcej w tym samym czasie, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, Royal Mint świętowała pięćsetlecie wybicia pierwszego suwerena. Zdecydowała się więc zaprezentować jubileuszową wersję tej monety i na jej awersie przedstawić Elżbietę drugą siedzącą na tronie w momencie swojej koronacji. Autorem tego wizerunku był Bernard Sindall. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przypadała kolejna ciekawa rocznica. Tym razem chodziło o złote gody pary królewskiej. Upamiętnienie tej rocznicy wiązało się z przygotowaniem aktualnych portretów Elżbiety drugiej i księcia Filipa, więc zdecydowano się wykorzystać okazję i rozpisać także konkurs na nowy wizerunek królowej, który zostanie wykorzystany na monetach. Zwycięskim okazał się projekt autorstwa Jana Rank-Broadleya, brytyjskiego rzeźbiarza, absolwenta Epsom School of Art. Prezentował on tym razem już siedemdziesięcioletnią królową, ponownie w tiarze dziewcząt Wielkiej Brytanii i Irlandii. Pierwsze monety z nowym wizerunkiem okazały się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Podobnie jak w przypadku projektu McLougha, tutaj także mamy dodatkowy wariant ukazujący odkryte ramiona królowej, który użyto na przykład na monetach z Wysp Cooka z dwa tysiące ósmego roku. Ciekawe jest to, że w finałowej trójce tego konkursu znalazł się wizerunek królowej zaprojektowany przez Władimira Gottwalda, australijskiego artystę zatrudnionego w Royal Australian Mint. W tym przypadku królowa też nosiła tiarę dziewcząt Wielkiej Brytanii i Irlandii, ale dodatkowo na jej szyi widniał diamentowy naszyjnik króla Arabii Saudyjskiej Faisala. A ponieważ na rok dwutysięczny zaplanowano wizytę królowej w Australii, zdecydowano, że projekt ten zostanie użyty do wybicia pięćdziesięciopensowej monety upamiętniającej to wydarzenie. W latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego wizerunek został użyty ponownie, tym razem do wydania kilku monet kolekcjonerskich. Rodzina królewska ma zawsze dużo rocznic i świąt, a więc w dwa tysiące drugim roku przypadło kolejne – złoty jubileusz Elżbiety drugiej na tronie. Autor obowiązującego awersu, Jan Rank-Broadley, został poproszony o zaprojektowanie monety upamiętniającej to wydarzenie. Królowa pojawiła się tutaj na obu stronach waloru, na awersie na koniu, natomiast na rewersie w postaci pełnego szczegółów popiersia. Rok później na zmianę wizerunku decyduje się Royal Canadian Mint, która znów idzie swoją drogą. Tym razem na ich monetach widnieje Elżbieta druga w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat i bez korony na głowie. Jej portret został zaprojektowany przez Susannę Blunt, kanadyjską artystkę, której dzieło wygrało konkurencję z ośmioma innymi artystami zaproszonymi do konkursu przez kanadyjską mennicę. Bardzo ciekawy jest rok dwa tysiące piętnasty, bo przynosi on aż trzy nowe wizerunki Elżbiety drugiej. Przede wszystkim brytyjska mennica królewska rozpisuje kolejny konkurs na nowy wizerunek władczyni i wygrywa go Judy Clark, młody, bo wtedy trzydziestoczteroletni projektant z Royal Mint. Przedstawia on głowę królowej ustrojoną kolczykami oraz koroną, którą królowa nosiła podczas ceremonii koronacyjnej. Wizerunek ten zadebiutował na niektórych monetach Wielkiej Brytanii już w roku dwa tysiące piętnastym. Jednak większość krajów wspólnoty brytyjskiej wciąż używała wizerunku Jana Rank-Broadleya. Zaczęło się to zmieniać w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy projekt Judy'ego Clarka pojawił się najpierw na monetach z Wyspy Świętej Heleny, a potem w Australii i Nowej Zelandii.
Tyle, że tutaj zastosowano już rozszerzoną wersję prezentującą całą szyję królowej wraz z naszyjnikiem oraz częścią jej ramion. Przesunięto też inicjały autora projektu. Jak powiedziałem wcześniej, w dwa tysiące piętnastym roku ujrzeliśmy nie tylko projekt Judy'ego Clarka. W tym samym czasie pojawił się wizerunek autorstwa amerykańskiego artysty Joela Iskowitza, który wykorzystano na monetach wybijanych dla niektórych terytoriów zamorskich Wielkiej Brytanii oraz w terytoriach niezależnych, jak na przykład wyspie Alderney należącej do Wysp Normandzkich. Kolejny projekt zdecydowano się użyć, żeby uświetnić dziewięćdziesiąte urodziny królowej oraz fakt, że stała się ona najdłużej panującym monarchą brytyjskim. Ponieważ na rewersie planowanych monet zdecydowano się przedstawić wszystkie pięć wizerunków królowej, które były używane na oficjalnych monetach Royal Mint, projekt portretu z awersu powierzono jeszcze innemu artyście, czyli Jamesowi Butlerowi. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego ukazało się kilka monet kolekcjonerskich wykorzystujących ten właśnie wizerunek. W dwa tysiące szesnastym roku znów na scenie pojawia się Raphael David McCullough, który przedstawia nowy wizerunek królowej. Zostaje on wykorzystany przez Gibraltar w dwa tysiące dwudziestym roku w serii monet poświęconych bohaterom książek o Harrym Potterze. A skoro już wróciliśmy do McCullougha, to możemy powiedzieć kilka słów o brytyjskiej mennicy Pobjoy Mint, która bije monety bulionowe i kolekcjonerskie dla wielu firm. Kiedyś używała ona lekko zmodyfikowanego na swoje potrzeby starego projektu McCullougha, ale od dwa tysiące siedemnastego roku zaczęła używać innego wizerunku, który podpisuje inicjałami P M, sugerującymi, że jest to ich własny projekt. Są jeszcze dwa inne projekty warte wspomnienia. Pierwszy z nich wyszedł spod ręki Judy'ego Clarka. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wyspa Alderney wypuściła całą serię monet kolekcjonerskich, a na ich awersie widniała stosunkowo młoda królowa w imponującej gotyckiej koronie na głowie. Drugi projekt został wykorzystany na monetach kolekcjonerskich wybitych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z okazji platynowego jubileuszu królowej Elżbiety drugiej na tronie. W tym przypadku John Bergdahl przedstawił władczynię na koniu, podobnie jak to było na monetach wybitych z okazji złotego i srebrnego jubileuszu. Oczywiście nie są to wszystkie wizerunki Elżbiety drugiej, które pojawiły się na monetach. Omówiłem tylko te, które miały oficjalną akceptację dworu królewskiego. Nie wątpię, że prawdziwy wysyp walorów z Elżbietą drugą dopiero przed nami. Prawie każdy producent monet będzie chciał wykorzystać okazję i zarobić na śmierci królowej, prezentując swoje produkty wybijane z tej okazji. Nie dajcie się uwieść, większość z nich będzie miała wygórowaną cenę i nie będzie żadną okazją do zarobku. Znaczy się, może zarobią na nich ich producenci, ale na pewno nie ludzie je kupujący. Podchodźcie do tego tematu z rozsądkiem i nie dajcie się nabierać. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Do usłyszenia.
Partnerem filmu jest firma Metal Market Europe, właściciel sklepów Metal Market kropka e u, metale lokacyjne kropka p l, wyroby mennicze kropka p l i skup złota trzysta sześćdziesiąt pięć kropka p l. Firma przygotowała promocję na złotą monetę Britannia jedna dziesiąta uncji, którą po wpisaniu kodu moneciarz można nabyć z rabatem.